Baza! Cztery, trzy, dwa,
Że poznańskiej Warty Mateusz Kupczak. No to panie kapitanie, bo ostatnio w takiej roli często pana widywaliśmy. Jak te przygotowania na początku wyglądają, w dobrych nastrojach?
Przede wszystkim szczęśliwego nowego roku wszystkim życzę. Tak, przygotowania zaczęliśmy od takiego mocniejszego akcentu dzisiaj i, i, i wczoraj. Myślę, że na razie wszystko przebiega sprawnie i, i dajemy się wszystko na, na treningach.
Słoneczko świeci, śniegu nie ma, ale taka klasyczna piłkarska zima, że dużo siłowni i dużo biegania na początek?
Tak, tak. Siłownia i bieganie zostaje. Cieszymy się z tego, że tak aura nam dopisuje tutaj w Poznaniu, że mamy takie fajne boisko i, i możemy, i możemy trochę zaczerpnąć słoneczka w tych ciężkich warunkach treningowych.
O te nastroje nieprzypadkowo pytałem, bo ta jesień była dla piłkarzy Warty Poznań moim zdaniem udana. Też z takim poczuciem wróciliście do tej roboty, żeby tę kropeczkę nad i wiosną postawić?
Zgadza się, na pewno dobry wynik w tej pierwszej rundzie napędził nas do takiej dalszej pozytywnej pracy, z taką fajną energią możemy kontynuować i, i zacząć tą drugą rundę.
Będzie wyjazd na zgrupowanie do Turcji, jeszcze więcej słońca, ale też chyba więcej też kontaktu już z piłkami, sparingi.
No zgadza się, na pewno po takiej miesięcznej przerwie tego kontaktu z piłką było mniej i myślę, że w Turcji już tylko akcent piłkarski i, i dużo, dużo, dużo rzeczy z piłką będziemy, będziemy szlifować.
Pierwsza wymiana zdań w szatni między zawodnikami. Co pan najczęściej słyszał? No gramy, nie wiem, o pierwszą piątkę, czy tylko o spokojne utrzymanie?
A jeszcze no, na razie, na razie wszyscy życzyli sobie e, wszystkiego dobrego w tym nowym roku, a o takich poważniejszych sprawach będziemy rozmawiać później. później.
To ja się zapytam, bo pamięta pan, jak były, wyglądały przygotowania dwa lata temu, rok temu. Czy wy na przykład mieliście z tyłu głowy ten wynik, to miejsce w tabeli, czy, czy to wpływa w ogóle na, na to, jak, w jaki sposób się podchodzi do treningu? Teraz no, teoretycznie z luźniejszą głową przyjechaliście na te pierwsze zajęcia.
Zgadza się, no tak jak pan powiedział, na pewno ten dorobek z pierwszej rundy y, pozwala nam jakby spokojniej, spokojniej myśleć na przyszłość, jakby przygotowywać się w lepszych nastrojach na tą drugą rundę, bo na pewno jeżeli, jeżeli jesteś gdzieś tam nisko w tabeli i, i musisz gonić, to, to, ten, to ten trening, to te przygotowania są Wiadomo, no, starasz się i dajesz siebie wszystko tak samo, ale, ale na pewno masz z tyłu głowy to, że, że musisz dobrze zacząć i zbierać punkty, bo jak nie, to, to inne drużyny mogą odjechać i później będzie ciężko.
Szulczek, panie trenerze, z takim poczuciem już dobrze spełnionego obowiązku w rundzie jesiennej, czy z takim nowym otwarciem, żeby ta wiosna była jeszcze lepsza? Zaczął pan te przygotowania z piłkarzami.
Nie no, liczy się cały sezon, więc przed nami jeszcze kupa roboty do zrobienia. Musimy zdobywać punkty, musimy wygrać co najmniej pięć spotkań, żeby się utrzymać, więc no, mamy przeświadczenie, że trzeba szukać już szans w meczu z Rakowem i przygotowujemy się po to, żeby dobrze wyglądać na początku tej rundy wiosennej i w tych meczach z Rakowem, Płockiem i później z Miedzą.
Często pana określają trenerskie odkrycie już od, od pewnego czasu, na pewno nowa szkoła trenerska, ale jeśli chodzi o tę zimę, to pewne kanony zostały zachowane. Trzeba się teraz nachorować najbardziej, żeby to wiosną procentowało?
No myślę, że wszyscy trenerzy, ci, którzy w najnowocześniejszy sposób pracują na zachodzie, mają świadomość tego, że piłka się składa również z elementów siły, biegania, więc no, u nas jest dużo tej piłki. Dzisiejszy trening chociażby to potwierdza, że praktycznie wszystko się odbywało z piłką, ale są też wstawki, kiedy biegamy osobno. Jest to zdecydowanie mały procent treningu, ale on występuje. No i na pewno jest wzmożona praca na siłowni i tej siłowni jest więcej w okresie przygotowawczym niż startowym. I dzisiaj akurat taki dzień był, że był bardzo intensywny i długi, objętościowo też, bo mieliśmy siłownię, później od razu przejście na boisko, więc tak naprawdę około trzech godzin trenowaliśmy.
Panie trenerze, jeżeli chodzi o poznańską Wartę, to tutaj tak rozglądając się jakieś mnóstwo nowych twarzy nie zauważyliśmy. To jest też taki urok tego klubu. Pan marzy o jakichś wzmocnieniach jeszcze przed tą drugą częścią rozgrywek w Ekstraklasie?
Myślę, że nie będzie dużego ruchu. Jedna, dwie osoby może odejdą, jedna, dwie osoby może dojdą. Nie liczę już Milana Korena, którego nie ma, więc może odejdą dwie, trzy, dojdzie może jedna, może dwie, może nikt. Myślę, że stabilizacja nam się przyda, skoro już mamy większe, większą rotację w ostatnim roku i rotujemy dyrektorami sportowymi, to może warto nie rotować trenerem i zawodnikami. Może w ten sposób lepiej.
To na pewno pan już też plan na tureckie zgrupowanie. Tam będzie troszkę okazji też do rozmów. Co pan tam planuje? Już troszeczkę zmiana profilu treningowego w porównaniu z tym, co działo się w tych pierwszych dniach tutaj w Poznaniu?
Myślę, że będziemy robić w dużej mierze to, co też robiliśmy w zeszłym roku. Koncepcja, jedziemy tam po to, żeby mieć dobre boisko do treningu. Dużo tutaj robimy z piłką, no ale w Turcji to praktycznie tylko wychodzimy z siłowni, dwa treningi dziennie na boisku. Te treningi wtedy są mniejsze objętościowo, nie trwają ponad dziewięćdziesiąt minut czy dziewięćdziesiąt, tylko są to takie treningi sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt pięć minut, ale trenujemy dwa razy dziennie, więc rozbijamy to sobie, można zrobić dużo więcej. No i tam jedynym elementem, którego tutaj nie będziemy realizować, tam będziemy realizować stałe fragmenty gry, no bo tam jest lepsza pogoda, więc mamy na to więcej czasu, możemy też to dobrze przygotować, a nie zdobyliśmy jakoś specjalnie dużo bramek jesienią ze stałych, więc Uważam, że to jest element, który warto poprawić w Turcji.
Panie trenerze, to wydaje się, że pytanie jest zbyt wczesne, ale to tylko dwadzieścia pięć dni do meczu z Rakowem Częstochowa, z liderem, czyli zaczniecie z, no, z mega mocnej półki. Jak pan to widzi na dzisiaj, na trzeciego stycznia?
Dobrze, będziemy mieć ich za sobą już potem. A tak naprawdę myślę, że ten mecz z Rakowem i Wisłą Płock, który odbył się w lipcu, po pierwsze te mecze pomogły nam też szybciej łapać błędy, szybciej zauważyć, jakie mamy potrzeby, a po drugie dzięki temu, że te drużyny tyle biegają, to były dla nas tak świetnym treningiem, że potem już było coraz lepiej.
Sparring partnerów jeszcze chciałem podpytać trenera Sabah Baku, Dukagjini i Klina, tylko dwóch sparring partnerów. Jak przebiegał proces wyboru? Czy to jest po prostu dlatego, że te drużyny też tam będą, czy trener ich dobierał z jakiegoś klucza, nie wiem, odpowiadających takim wymogom, które też będą w Ekstraklasie?
Czy tylko dwa, dwa mecze to, to nie za mało? Nie przydałoby się jeszcze jedno spotkanie?
W zeszłą zimę mieliśmy pięć meczów kontrolnych, jak dobrze pamiętam, bo ja musiałem poznawać chłopaków, skoro teraz nie robimy dużej rotacji, a można powiedzieć, że takich ludzi na ten ekstraklasowy poziom my nie mamy aż tak wielu. To nie jest tak jak na przykład dwudziestu zawodników w innych klubach, tylko mamy kilkunastu. To wyszedłem z założenia, że drużynę znam, ten skład się nie zmienia praktycznie, zawodnicy wiedzą, co, co chcemy grać, więc wolimy poprawiać deficyty, tak jak chociażby rzeczy związane z treningiem siłowym, żeby nie było urazów, tak jak chociażby stałe fragmenty gry. A jeśli chodzi o mecze sparingowe, będziemy się skupiać na piętnastu szesnastu zawodnikach, którzy mają wybiec w meczu z Rakowem i Wisłą Płock. I oni będą głównie w tych sparingach grać, więc jeżeli do tego dodamy grę wewnętrzną, którą będziemy mieli w sobotę, plus dwa mecze, gdzie już będziemy grali między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt minut z zawodnikami, którzy mają grać, to myślę, że jest to w zupełności wystarczająco. My będziemy grali jeszcze cztery mecze sparingowe po powrocie z Turcji i to będą mecze, które się będą odbywać dzień po spotkaniu mistrzowskim. W tych meczach będą grali zawodnicy, którzy w Turcji dostaną mniej szans, zawodnicy z akademii. Są to mecze z drużynami drugoligowymi głównie, też Unia Swarzędz, jeden taki sparring i to będzie w późniejszym terminie już po powrocie z Turcji, jak będziemy mieli harmonogram podane, więc no myślę, że mamy się najpierw przygotować na Raków i Płock, a w międzyczasie też będziemy się mocno skupiać na zawodnikach szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, bo być może w kwietniu, maju ci zawodnicy mogą odegrać kluczowe role.
A jak pan
Panie trenerze, jak współpraca z nowym dyrektorem sportowym, bo jest między wami duża różnica wieku i czy jest jakaś pozycja, na którą konkretnie no, potrzebowałby pan jakiegoś wzmocnienia?
Bardzo pozytywnie. Pierwsze spotkania, które miałem z dyrektorem jeszcze na przełomie listopada, grudnia, nie pamiętam konkretnie. Byłem bardzo zaskoczony, że dyrektor wszystkich zna, wszystkich zawodników potrafi scharakteryzować. Siedzieliśmy kilka godzin w klubie, rozmawialiśmy o Ekstraklasie, o drużynach, o trenerach. Jestem pod wrażeniem jego piłkarskiej wiedzy, kontaktów i naprawdę super, super pierwsze wrażenie. Natomiast dyrektor w ostatnim czasie trochę chorował i no, czekamy, aż też wróci do pełni sił.
Z racji tego, że ja jestem zadowolony z tej drużyny, którą mieliśmy w październiku, listopadzie, to też nie ma jakichś specjalnych wymagań, że musimy teraz nagle ściągać mnóstwo zawodników. Myślę, że głównie dyrektor będzie się koncentrować na tym, żebyśmy w czerwcu i lipcu po odejściach, przyjściach, transferach mieli też drużynę, która będzie w stanie potem rywalizować, a, a teraz y, głównie spoczywa to na barkach sztabu szkoleniowego i piłkarzy, bo w tym gronie, w którym jesteśmy, musimy wywalczyć utrzymanie w Ekstraklasie.
A nie ma jakiejś potrzeby świeżej krwi, puszczenia do szatni zawsze to jest zamyślenie.
No to może będzie jeden jakiś transfer, może dwa, może żaden. E, myślę, że wystarczająco mamy energii wszyscy i takiego zapału, chęci, e, że jak dojdzie jedna osoba, to będzie fajnie, jak nie dojdzie nikt, to nie dojdzie nikt. E, więc e, nie ma takiego ciśnienia. Oczywiście jak każdy trener chciałbym, żeby doszły dwa, trzy transfery, które znacząco podniosą jakość i tak dalej, ale mamy też świadomość tego, że jest trudna sytuacja rynkowa, wiele klubów ma problemy finansowe, a w Warcie ludzie są odpowiedzialni, nie chcą dopuścić do takich rzeczy, więc biorąc pod uwagę wszystkie rzeczy związane z inflacją, wojny i tak dalej, to myślę, że trzeba racjonalnie wydawać pieniądze i tak się to dzieje w Warcie.
A jakie pierwsze wrażenie na panu e, zrobili ci chłopacy z akademii, którzy zostali zaproszeni na treningi?
No, zostali zaproszeni na treningi, dlatego że, że zrobili dobre pierwsze wrażenie jesienią i uważam, że ich głównym atutem jest to, że nie przeszkadzają w treningu zawodnikom ekstraklasowym, a to już jest dużo, bo byłem w wielu klubach i często jak przychodzili zawodnicy z akademii, to e, różnie to wyglądało, a tutaj akurat czy Weimann, czy Lechowicz e, naprawdę tak pozytywnie i e, myślę, że też e, dobrym atutem jest to, że nie obniżają nam intensywności pracy, a to też jest ważne, bo często z piłki młodzieżowej jak ktoś przeskakuje do seniorów, to po jednym treningu e, przez kolejne trzy dni po, potrzebuje odpoczywać, więc e, wyselekcjonowaliśmy tak y, tą grupę młodych, y, żeby dawali radę.
Trenerze, to za...
A ilu z nich poleci do Turcji?
Y, chcemy, żeby dwóch, trzech zawodników z akademii dostąpiło takiego zaszczytu i mogło z nami polecieć, żeby też zbierało doświadczenie. Y, na dzisiaj y, trudno mi powiedzieć, bo dopiero ostateczna decyzja będzie po sobotniej grze wewnętrznej, czyli jakieś dwanaście godzin przed wylotem się dowiedzą.
Trenerze, jest różnica w przygotowaniach, kiedy zespół gdzieś się zbalansuje na krawędzi tabeli, a kiedy ma sytuację komfortową. No mam na myśli, że może pan porównać sytuację sprzed roku i teraz. Czy to ma znaczenie na, na treningi, na przygotowania do sezonu?
Ja jako trener zawsze podchodzę do tego tak, że za chwilę gramy mecz, musimy ten mecz wygrać, skoncentrujemy się na tym, żeby być dobrze przygotowanym, bo nie, niezależnie czy jest bardzo dobrze, czy jest bardzo źle, jak będzie się patrzeć w tą tabelę, będzie się tym przejmować, to, to zupełnie są to niepotrzebne myśli, raczej taka metoda małych kroków, koncentrujemy się na tym, żeby mecz z Rakowem wyglądał dobrze, żeby mecz z Płockiem wyglądał dobrze, z Miedzią wyglądał dobrze A żeby ten mecz wyglądał dobrze, to musimy mieć dobre akcje, żeby te akcje były dobre, no to trzeba je przetrenować i tak jak idziemy tak metodą małych kroków, to myślę, że jest lepiej. W zeszłym roku tak robiliśmy, teraz też tak robimy. Paradoksalnie się wszystkim wydaje, że jest super, a jak zaczniemy sezon tak jak zaczęliśmy, jak zaczniemy rundę tak jak zaczęliśmy sezon, od dwóch porażek i bramek zero pięć, no to co, przed meczem z Miedzią już nie będzie wcale tak super, więc koncentrujmy się na drobnych, małych krokach i myślę, że to jest droga do końcowego sukcesu.
To większa presja jednak nie towarzyszy zawodnikom, kiedy tak no, tylko, tylko trenują nawet.
Dlatego mówiłem z mojej perspektywy.
Okej.
Ale myślę, że po zawodnikach czasami to jest widoczne i na pewno jest więcej uśmiechu na tym treningu i też z racji pogody.
No z tyłu głowy zawodnicy.
Rok temu było szaroburo, ponuro i mróz, więc z racji pogody też, ale też dlatego, że po prostu mają poczucie, że ten poprzedni rok był dobry. I chciałbym, żeby ten pozytywny efekt później też był widoczny na boisku i żebyśmy lepiej grali niż jesienią.
To ja tak może zapytam kalendarzowo, czy dla pana jako trenera, czy dla piłkarzy miało znaczenie to, że teraz ta przerwa zimowa była w nieco innym terminie niż zazwyczaj w polskiej piłce ona występuje?
Na pewno miało to duże znaczenie, bo pierwszy raz od momentu powrotu po pandemii mogliśmy dłużej odpocząć od siebie i, i też yy, tak mentalnie, ale też fizycznie. I przede wszystkim wszyscy odbudowali się zdrowotnie poza Bartkiem Kielibą, który jeszcze wraca do zdrowia. Natomiast yy, no to jest fajne, jak kończymy rundę, mamy siedmiu kontuzjowanych, a przychodzimy na pierwszy trening, już jest tylko jedna osoba, która wraca do zdrowia, a wszyscy pozostali wrócili. Yy, dlatego nie robiliśmy treningu w grudniu, bo po pierwsze mieliśmy dużo rekonwalescentów, po drugie jest nas mało, po trzecie, biorąc pod uwagę, że jest nas mało, jakbym zrobił w grudniu treningi i ktoś by zerwał więzadła, to byłbym idiotą, więc yy, zrobiliśmy tak, że zrobiliśmy mocne rozpiski biegowe, siłowe i ci zawodnicy są dobrze przygotowani, a teraz wracamy na, na boisko, przygotowujemy się. Mecz z Rakowem i Wisłą Płock to będą jeszcze świetne, świetne treningi przed kolejnymi spotkaniami i przed meczem z Miedzią i, i Pogonią, więc po tych dwóch sparingach trzeba wygrać z Rakowem, potem trzeba wygrać z Płockiem i w jeszcze lepszych humorach przystąpić do meczu z Miedzią.
Myślę, że pan mówił jesienią nawet, jak się pytałem wtedy o to, co różniło Wartę w tych poprzednich sezonach z wiosny, jesieni, pan wspominał te transfery tych piłkarzy wiodących jakby, czyli, czyli Baku i Castanedy. Teraz pan potrzebuje takiego Harpagana do przodu jeszcze, czy tak sytuacja w tabeli jest taka, że nie trzeba takiego gościa czasowo brać, tylko już szukacie może kogoś takiego na, na lato?
Rozglądamy się za młodymi zawodnikami, którzy będą potencjałem sprzedażowym. Jeżeli wszyscy będą zdrowi do końca lutego, to jest to wystarczające. Jeżeli kogoś sprzedamy, bo na przykład ktoś wykupi albo się zgłosi, to na pewno wtedy będziemy szukać zawodnika. Ten zawodnik już jest szukany, natomiast na pewno wtedy zaczniemy bardziej działać. Jeżeli wszyscy będą zdrowi w końcówce lutego, nikt od nas nie odejdzie, to przypuszczam, że nie zrobimy transferu.
Mhm.
Tak dużo mówimy o transferach do, a czy może szykują się transfery z klubu? Czy ma pan jakieś niepokojące dla pana wieści?
Jest zainteresowanie kilkoma zawodnikami, takie bardzo mocne jest jednym z młodych zawodników i No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli, jeżeli ktoś od nas odejdzie, to w to miejsce musi ktoś przyjść. Jeżeli nikt od nas nie odejdzie, to ja nie mam takiej dużej potrzeby. E, faktycznie, no, biorąc pod uwagę, że jednego z zawodników wypożyczymy do niższej ligi, że Milan Koryn odszedł, to takie uzupełnienie w postaci jednego zawodnika do przodu za Milana, można to tak powiedzieć, byłoby, byłoby miłe, ale też biorę pod uwagę, że no po to jest tu szesnastu, siedemnastu zawodników, jest Kajtek Szmyt, e, za chwilę w kolejce z Sarbinowski, on też chce grać. Jak my kogoś ściągniemy, no za chwilę ktoś będzie siedział na ławce. Szczepański przyszedł tu po to na wypożyczenie, żeby wrócić do zdrowia, do formy, żeby się, się ograć i też nam pomóc w utrzymaniu i on też chce minuty. Miguel tu nie przyszedł po to, żeby siedzieć, Żurawski przyszedł tu po to, żeby grać, więc tak naprawdę my mamy ludzi do, do grania. E, transfery, które ewentualnie byśmy zrobili, to mają być transfery, które nam mają pomóc bardziej w kwietniu, maju, jak już będą jakieś urazy, przerwy za kartki i tak dalej. A, e, a teraz chciałbym, żeby ci ludzie, którzy zapracowali na to całym rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim i dobrą postawą, żeby oni po prostu mieli tą nagrodę w postaci takiej, że mogą grać w Ekstraklasie nadal.
Pana zdaniem Szmyt powinien dalej tutaj w Warcie szkolić i pracować, czy jeżeli będzie jakaś fajna oferta po tej zaledwie jednej rundzie takiej dobrej, mógłby już spróbować po prostu szczęścia gdzieś wyżej?
No, a myślę, że obie drogi dla niego będą dobre. Myślę, że jak zostanie i będzie się tu rozwijał, to w lato może mieć jeszcze lepszą ofertę, a jak odejdzie do dobrego klubu, dobrego trenera, to, to też dla niego to będzie dobre, więc yy, myślę, że Kajtek jest po tej, po tej końcówce rundy i, i generalnie od sierpnia naprawdę wyglądał coraz lepiej i, i jest w takiej sytuacji, że co się nie stanie, to dla niego może to być taka win-win. Zostanie, to będzie dobrze, a jak odejdzie, to może też być dla niego to dobre.